Księże profesorze, każdą rozmowę i każdą historię dobrze jest zacząć od początku, dlatego e, także dzisiaj chciałam zapytać właśnie o rok dwa tysiące piąty i o wybór Benedykta szesnastego na Stolicę Piotrową.
Tak się składa, że w roku dwa tysiące piątym byłem w Niemczech, pracowałem tam w duszpasterstwie w Kolonii. Przygotowywałem habilitację o Edycie Stein, korzystając z archiwów karmelitańskich, ale też na parafii we wschodniej części Kolonii przygotowywaliśmy Światowe Dni Młodzieży. I byłem w dniu wyboru w seminarium w Kolonii i rozmawialiśmy na temat przyszłego papieża i wszyscy Niemcy twierdzili, że na pewno nie będzie to Niemiec, ponieważ po drugiej wojnie światowej jest to niemożliwe, żeby w Kościele Powszechnym wybrano Niemca ze względu na zaszłości historyczne, na to, co Niemcy zrobili, choćby za Holokaust, ale dużo różnych innych rzeczy. Jakież to było zdziwienie, jak wyszedłem z tego seminarium i szedłem przez miasto i nagle usłyszałem, jak się wszystkie dzwony w Kolonii rozdzwoniły. Pytam, co się stało i mówią, że wybrali papieża Ratzingera. A więc Niemcy nie mieli racji. Jednak narodowość nie była taka ważna. Gdy wybrano Benedykta szesnastego, ja przygotowywałem pracę na temat wiary w pismach i w życiu Edyty Stein. I to są kwestie sprzed no, stu lat. Więc pomyślałem sobie, że dobrze jest je jakoś dopracować też in, innym badaniem i usiadłem nad tekstami Benedykta szesnastego dotyczącymi wiary i owocem tego jest taka nieduża książeczka Wiara w ujęciu Józefa Ratzingera, obecnego papieża Benedykta szesnastego. To słowo obecnego pewnie się pojawiło dlatego, że to był właśnie rok dwa tysiące piąty i że to była taka nowość. Wszyscy uważali, no trzeba się pochylić nad tą głębią teologiczną kogoś, kto został następcą świętego Piotra. I rzeczywiście papież bardzo dużo pisał na temat wiary, a więc moje pierwsze spotkania z, z nim były właśnie takie, poprzez jego publikacje.
Napisał ksiądz książkę o osobie i słowie Benedykta szesnastego, ale napisał też ksiądz coś jeszcze. W dwa tysiące piętnastym roku list do Benedykta szesnastego z propozycją tytułu, przyję- propozycją przyjęcia tytułu honoris causa. Jakie emocje wtedy towarzyszyły?
Pomysł zrodził się w dwóch uczelniach, w Akademii Muzycznej i w naszym uniwersytecie. Był to pomysł, który no, był dość odważny, ponieważ pamiętamy, Ojciec Święty, przechodząc na emeryturę, stwierdził, że nie będzie się angażował publicznie, a tu jednak nadanie honorowego doktoratu no, było pewnym aktem publicznym, więc pewnie nie wszyscy do końca wierzyli, że to się uda i że Ojciec Święty wyrazi zgodę. Pewnym argumentem była jego więź z naszą uczelnią, to, że zawsze popierał przekształcenie Papieskiej Akademii Teologicznej w uniwersytet, to jemu zawdzięczamy tę zmianę i też nie tylko ze względu na jego brata, ale też i ze względu na jego zainteresowania muzyczne, jego wkład w, w rozwój muzyki i teorii muzyki. Nikt go dotąd nie uhonorował takim tytułem, a więc myśleliśmy, że może się uda i rzeczywiście.
Właśnie, Benedykt szesnasty, tak było też napisane w ujęciu, które, w takim artykule, które towarzyszyło podsumowaniu tego wydarzenia, że po wejściu w klimat ciszy i ukrycia zdecydował się nie przyjmować żadnych wyróżnień. A jakie przekonanie było w księdzu? Wiedział ksiądz, był przekonany, że Benedykt szesnasty przyjmie to wyróżnienie?
Przypuszczałem, że jest to możliwe. Oczywiście nie mieliśmy nigdy pewności, natomiast połączone siły z Akademią Muzyczną i, i też, tak jak już wspomniałem, więź z uniwersytetem i jego lojalność, jego, jego wielki szacunek, miłość do świętego Jana Pawła drugiego były argumentami za tym, że jest to możliwe. Ja ufałem. No, nie podpisałbym listu, gdybym nie, nie, nie wierzył w to, że jest to możliwe.
Nie było takiego. Mhm. Mamy czwartego lipca dwa tysiące piętnastego roku, Castel Gandolfo. Gdyby zamknął teraz ksiądz na chwilę oczy i wrócił wspomnieniami do tamtego dnia, to jakie obrazy przychodzą na myśl?
No, no to są wielkie emocje, bo to jest spotkanie w okazałym budynku, w miejscu historycznym, w, w obecności wielu wspaniałych gości, gdzie trzeba wystąpić przed papieżem. Wszystko się działo w języku włoskim.
Mi pewnie bardziej pasował język niemiecki, żeby porozmawiać z papieżem w języku jego, jego duszy, prawda, w którym się wychował. Ale tak ustalono, że wszystko będzie w języku włoskim. Oczywiście cała ceremonia przebiegała wobec, według pewnego schematu, który został ustalony, więc wiedzieliśmy, jak się to będzie odbywać. Ale mam takie jedno wspomnienie osobiste, którym chciałbym się podzielić, mianowicie przy przekazywaniu dyplomu doktora honoris causa Ojciec Święty zapytał, co robię, czego uczę, co wykładam i wtedy no, opowiedziałem, że uczę teologii, teologii duchowości, spiritualità. Może to jakoś zaciekawiło papieża, ponieważ w obszarze języka niemieckiego bardzo rzadko występuje coś takiego jak duchowość. Niemcy mają bardzo sztywny podział dyscyplin teologicznych od, od dziesięcioleci i nie zmieniają go, więc ta duchowość jest rozwijana raz w ramach dogmatyki nawet, raz teologii moralnej. A tu Ojciec Święty zainteresował, że, że teologia duchowości. No i po zakończeniu całej uroczystości jeszcze na koniec znowu te dwieście osób, czy ile tam było zebranych, podchodziło do Ojca Świętego, żeby się pożegnać. I jak podszedłem, to wtedy papież powiedział do kardynała Stanisława Dziwisza, e, mówił, że uczy teologii duchowości. A więc e, zapamiętał sobie to, co robię i to było dla mnie takie miłe, bo no, pewnie nie każdy ma taką zdolność na emeryturze, żeby zapamiętywać słowa ludzi, z którymi się spotyka. Jeśli później przeszło dwieście innych osób, coś opowiedziało i nagle podchodzę do Ojca Świętego i on pamięta, co wcześniej powiedziałem, to na mnie zrobiło duże wrażenie.
Ale mówi się, że papież Benedykt szesnasty miał niebywałą pamięć do ludzi. Jest już takie zdjęcie, na którym ksiądz profesor właśnie jest taki moment uściśnięcia dłoni razem z Ojcem Świętym. Ale chciałam jeszcze zapytać, bo wiem, że Ojciec Święty skierował także słowo do wszystkich, wtedy takie ogólne. Czy jakaś myśl szczególnie księdzu wtedy zapadła w pamięć?
Ja myślę, że taką istotną myślą tego przesłania papieża to jest, to są źródła muzyki w ogóle. To znaczy to zwłaszcza te trzy, które wymienił, a więc miłość, Ból, cierpienie związane ze śmiercią, no i właśnie kwestie relacji do Boga, czyli sakrum jako, jako źródło muzyki. To pewnie była główna oś jego, jego przesłania.
Przesłanie skierował wtedy, ale jakie przesłanie skierował także do nas? Jaką misję pozostawił nam jako uniwersytetowi?
No, stworzył uniwersytet. W tej, w tej nazwie Universitas jest zawarta pewna wielkość, pewna, pewna szerokość naszych badań, naszych wykładów. Oczywiście jesteśmy uniwersytetem kościelnym, a więc w pewnym sensie jesteśmy ograniczeni. Nie tak jak uniwersytety, powiedzmy, katolickie. To są skomplikowane rzeczy prawne, ale nawet jako uniwersytet kościelny mamy w tej nazwie Universitas też przesłanie do tego, żeby otwierać się na wszelkie możliwe przestrzenie, w których mamy głosić Ewangelię.
Na koniec ostatnie pytanie. Jak ksiądz profesor zapamiętał Benedykta szesnastego? Jakby określił w trzech słowach?
No, za, zapamiętam Benedykta szesnastego jako człowieka e, niezwykłej inteligencji, mądrości, głębi, jako wielkiego teologa. Ja myślę, że no, w ten sposób chyba przejdzie do historii.
Piękne jest to, że każdy inaczej określa Benedykta szesnastego i niech ta różnorodność, niech to słowo z nami nadal pozostaje. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.